Na pociąg, tak?
No, na pociąg pojedźmy. Bo kurna, ponad 1400 za pszeniczkę. Gdybym ja od początku tam 37.
Ja mam 44 tony, ile ty masz?
Tam jeszcze zostało.
O, to co zostało, zostało. Widzę, kur.
A zostało 7.
7. 5 minut sprzedać, cały wtedy. Bo tam na przyczepce na Mahindrze ile jest?
Ło, tam zostało 100 ponad?
Zostawić to 8 ton, najwyżej się...
Nie, to i tak sporo powinno wytrzymać. Sporo, sporo. Najwyżej, no.
Torami jechać?
No, tędy polecimy. Moja droga.
O, dla ciebie to kolejna droga tu wybudowana.
No, ale kurna, znaczy po torach trochę ciężko może być. Ja to trawą, tylko zaraz to będzie mościk. Bo już ciemno.
Tak, i na trawę.
Po 17 już ciemno. Ale tu zimę zrobili, ulala. Ułała. O, mościk, dobra. No, żeby pociąg nie jechał. O, o. Trochę mnie zobaczyło.
Jedzie.
Co? Nie, nie mów.
Nie, nie jedzie, mówię.
Jezus. Długa. O, tu w poślizg wpadłem. Normalnie taka zima przeatakowała bez śniegu, a już ślisko jest. Ale co jest grane? No cena niby w dół, a to ciągle w górę. Powoli, powoli, ale ciągle w górę to idzie. Już teraz już chyba się... Nie, dalej. Euro w górę. Zwierzątka. Tu, tu, ry. Jęczmień. Jęczmień też jest fajna cena.
Idę tam pociąg.
Jęczmień 1340 też na pociągach. Dobra, trudno. Ja już nie przyspieszam więcej. A, chyba że... Boże, za dużo escape'a, spadłem z mostu. Co jest dzisiaj? To ja nie mogę. Ale jajca.
Półtorej tony masz to.
Dobra, to lecę tędy. Ty, nie, jak to jest ty? A nie, dobra, pszenica już spada powoli, 2 euro w dół. Tak to jest z tym jęczmieniem. Też idzie, dobra, zostawmy to już. Niech będzie na 1. Ale tu kamieni też jest pełno sąsiada. Na 68 po tej pszenicy. Lecz kurde, u nas fajnie oddało. Gdzie ty tam jesteś? A tam się spinasz. Znaczy fajnie, 12 ton z tego lotniska. To i tak to wolno zbierało. Czy wolno? Mało tego było, to zawsze coś. Ale dla pieniążki. Ja mamy tam 58 chyba, nie? 58. Kurde, elegancko.
Pan się rozładowuje, czy jak? Aha, pan się zmutował, dobra. No, generalnie ludziska, to nagrywam ten odcinek trochę tak po cichu, żeby jełop trochę nie wiedział. Nie no, tak trochę śmiesznie. Odcinek będzie generalnie krótki dosyć. Tylko sprzedaż. No tutaj mamy wszystko już poogarniane i czekamy tylko na siew, także pewnie już po świętach będziecie mieć odcineczek siewu. Dobra, my musimy sobie zmienić, czekajcie, na lewą stronę. Lewa i tu też lewa. Pewnie będziecie mieć odcineczek po świętach z siewu tej bawełny, bo teraz na wszystkich polach będziemy lecieć sobie właśnie z bawełną, także będzie dosyć grubo. Za 96 ton wapna dostaliśmy na tej kruszarce 58 tysięcy złociszy, także dosyć dużo. Jajek naprawdę nam się sporo produkuje, owieczki znowu nam się tutaj rozmnożyły, także jest ciekawie. A teraz jak widzicie sporo pszenicy mamy do sprzedaży, gdzie i tak sporo poszło do kur. Do kur, bo nie pomyślałem o jęczmień sypać, ale pszenicy też mieliśmy dosyć dużo, jeszcze tam troszeczkę zostało. No teraz wiadomo, nam tutaj podlicz od razu ten tonaż, że to mamy na pociągach, ale trochę tak głupio, no ale trudno. Także pociągiem jak teraz wszystko tu sobie sprzedamy, no to będzie naprawdę, naprawdę grubo. Także możecie zostawić łapeczkę w górę. No i co, jeszcze bym wam życzył już wesołych świąt. Nie wiem, czy będziemy się jeszcze widzieć na live później, czy nie. Tak czy siak zapraszam, bo powinno być polskie granie. Gdzieś tam po 12, czy jakoś koło pierwszej, jak uda mi się wszystko ładnie ogarnąć, bo idę trochę na miasto. Także pierwszy dzień wolny właściwie, pierwszy dzień przerwy świątecznej. W końcu mega się cieszę, że to już ten dzionek właśnie. Dobra, jak tutaj się ładnie sypuje, widzicie dwa zestawy, idealne wręcz. Pod takie jakieś większe tonaże, gdzie my sobie troszeczkę już tego mamy. Mogą być generalnie cięcia, tak za chwilę będzie cięcie, no ale taki akurat odcineczek tutaj jeszcze z zbóż. No i teraz trzy odcinki świąteczne będą, także wesołych świąt, ludziska spokojnych, pogodnych ze śniegiem. No i po prostu spokojnych, niezdrowych, bo teraz naprawdę też sporo osób ma problemy ze zdrowiem, także jak najbardziej zdrowych. Siedźcie w domu jak możecie i właściwie tyle, nie? Jakoś tam siedźmy w miarę, że tak powiem, brzydko na dupie, żebyśmy jakoś normalnie te święta przeżyli, żebyśmy mieli jak najmniej kontaktu, bo jak nas sanepid dorwie, to będzie nieciekawe. Dobra, ja sobie lecę już po tą jęczmionkę. Troszeczkę muszę tam zostawić i ludziska widzimy się zaraz. No, generalnie trochę tak po cichu, także jak będzie miastek, to jak coś, to jakby nie nagrywamy, nie? Także nie było takiego typowego wstępu i tak dalej. Trochę taki inny odcineczek z zaskoku, a ja nic nie będzie wiedział, a najwyżej się później skapnie, jak zobaczy odcinek, czy coś w tym stylu.
Dobra, ludziska, jesteśmy z powrotem tutaj. Generalnie podobno mam jakieś problemy z dźwiękiem i faktycznie widzę w tym mikserze dźwięku tutaj w OBS-ie, że naprawdę dosyć cicho i nie wchodzi mi nawet na żółte pole, jest dosyć daleko. Nie wiem generalnie, o co tutaj chodzi, będę musiał troszeczkę nad tym posiedzieć. Dobra, przyjechałem z jęczmionką, zostawiłem te 8 ton, jak Jełop mówił, zobaczcie, jak się ułożyło. Pszenica największa cena tutaj mamy sobie na pociągach. Jęczmień tak samo, cena na pociągach i owiec również na pociągach, także też owiec sobie tutaj sprzedamy, także myślę, że dochód będzie naprawdę fajny. No jajka tutaj przeleciała, cena i tak mała, więc no na jajka musimy sobie poczekać. Sporo ich mamy, także pieniążki z jajek naprawdę też będą mega fajne, tym bardziej, że teraz troszeczkę zwiększyli te palety ze wszystkim. No i tak samo będzie sałatą, już troszeczkę mamy tej sałaty, więc będzie piękna sprawa. A ja teraz lecę po owiec, także do zobaczyska. I 33, prawie 34 tony owsu. Powiem ci, że wszystko na pociągach, nie? Ale jak tutaj zaraz pociąg się postawi, to będzie dosyć grubo.
On już tam jest wynajęty, także za godziny lecą pieniądze, nie?
No. Te pieniążki, a faktycznie stoi. Te pieniążki będą się zarąbiste. Także fajnie, fajnie, będzie można z kredycik spłacić, a jeszcze sałata nam została. Więc mega spoko. Dobra, gdzie on jest? Tu on jest tu. Dobra, dzień dobry, hello. Dla światła od razu zapalone skubaniutki. Ale i tak taka ciemnica. Z kabiny to jest ciemnica, nic totalnie nie widać. W ogóle prawie tu nic nie widać. Masakra. Jest otwarte czy nie? Otwarte. Daj pan spokój. O, może mi się rozpędzi teraz. Dobra, to tak. Tutaj pszeniczka 81 ton na pierwszy wagon. Może później jak przyjdzie cena na jajka, to tyle będzie tej kasy. Fajnie, bo będziemy wreszcie na plusie jakoś działać. Już fajnie, jakby to tak w miarę zostało. Jęczmionka 22 tony. Tam na trzeci można ładować? Można chyba.
A tam trzeba otworzyć to? Jo, to się otwiera. Trzeci wagon. Jowic 33, kurwa, 600. No i pięknie. Fajnie się udało, że wszystko na pociągi. Z jednej strony trochę szkoda, że tylko tu są i tu dużo jest, bo ciągle się tu coś sprzedaje. Chociaż że skupów jest tu dużo. Ale trudno, dobra, jedymy. 64 tysiące na koncie. Ja bym tak może coś oddał jeszcze? Tego kredytu? Spłać, dobra. Żeby było jak najmniej zera. Dobra, 4 tysiące mamy. 56 tysięcy kredytu zostało. Gdzie jest tam po drugiej stronie Polski?
Żyję, wbijam.
Trzymasz się? No i będzie synchro zanim dojadę, no właśnie. Tak pewnie będzie. Co jeszcze? Sałatka do sprzedaży, miód. Mamy tak, grudzień. Grudzień, styczeń musi przelecieć, a w lutym już niby możemy siać tą. Cholerstwo. Widziałeś, ile ma kornik ma koni? Nie koni, tylko Jezu, ma to godzin?
15?
<laughs> Prawie 20. On jest tak katowany, że jak on wpadnie, to będzie hit. Nasze piękne zboże właśnie jedzie do farminga 17. 220 tysięcy.
Uuu.
Oh yeah, baby. Dobra, spłacamy ten kredyt do końca. Jesteśmy na plusie 174,5. Ja pierdykam. Zajebiście. Zajebiście, panie Joł. No powiem ci, że ta pszeniczka to lotnisko, no. Kurde.
Dobry pomysł miałem, co?
Dało nam, no. Dało nam. No. Zarąbiście. A tu miodzik. A fajnie on się tak stakuje do góry. Trzy palety do góry. I on faktycznie, wiesz, możemy sobie zimę przyspieszać i w ogóle. Ale to jest elegancko. Fajnie, że to modzik. Moim zdaniem to powinien w aktualizacji poprawić, a nie, że mod musiał wychodzić. No ale dobra. Ja jak to te... O Boże. Ja jak to jest już w ogóle od zarąbania.
Idę po ładowarkę, bo mi telefon padł.
Dobra, dobra, leć. Dobra, ludziska. Ja już dalej nie wierzę. Nagrywamy, choć teraz się tak rozgadałem. Tu jeszcze lampy podostawiam, jak widzicie sami. Bardzo fajnie to wygląda. Nie wiem, czemu tu nie chce mi się oświetlać, ale trudno. Także co? Jeszcze lecimy sałatę sprzedać. Przyspieszymy, albo zobaczymy. A jak nie, to zakończę odcinek. Żeby ewentualnie to dzięki za oglądanie, trzymajcie się. A może jeszcze sałatę zobaczymy, jak to będzie z ceną i tak dalej. Elo.